Udeczko, nóżeczka ładnie powoli dochodzi. Nie za ostry ogień. Będzie wyżera. Kawa wypita. Jakaś zupka zjedzona. I czekamy teraz na mięsko. Wziąłem do testu dzisiaj ze sobą na zewnątrz licznik, domowy licznik Geigera. Mniej więcej w tej samej pozycji cały czas wskaźnik awaryjne, awaryjne radyjko wyłączone. Trochę bałagan mi się zrobił, no ale tutaj pozjadane pyszności, kaweczki powypijane. I czekamy na mięsko. Ach. Ładnie dochodzi.